Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Kolejna, kolejna część, kolejny, kolejny live dotyczący wystawy Cartier w Muzeum Wiktorii Alberta w, w Londynie. Tym razem o egipskich inspiracjach, ponieważ wielkie odkrycia archeologiczne zawsze w przeszłości wpływały na, szczególnie właśnie na sztukę jubilerską. W latach dwudziestych stało się podobnie. Cartier wykonał bardzo dużą ilość obiektów, które właśnie były inspirowane starożytnym Egiptem. Posunął się do tego stopnia, jak w przypadku na przykład tego, tych obiektów, tych kilku obiektów, że do obiektów biżuteryjnych włączył swoje, swoje, część swojej prywatnej kolekcji, kolekcji, która kolekcji artefaktów, oryginalnych artefaktów egipskich. Tutaj te, te figury są po prostu artefaktami oryginalnymi, no i zostały wyposażone w taką oprawę jubilerską wykonaną w domu jubilerskim Cartier. To są, te obiekty powstawały w lat, pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset dwa tysiące czwartym a dwa tysiące siódmym lub ósmym. Kilka lat wcześniej, co najmniej kilka lat wcześniej, Cartier zakupił właśnie obiekt, powiedzmy jak ten, jak ten sokół, zakupił do swojej prywatnej kolekcji, cieszył się nimi jakiś czas, a potem przekazał je twórcom, którzy wymyślili, jak można je oprawić, w jakie, w jaką biżuterię i następnie tą biżuterię wykonali. Albo tak jak tutaj, gdzie ta, ten zegar jest inspirowany wyglądem jednej ze świątyń, która w Karnaku bodaj. To jest dość, dość wyrafinowany zegar, on ma repetier kwadransowy, więc, więc to jest dość, pomimo że to jest zegar taki powiedzmy kominkowy czy biurkowy, to, to jest to dość wyrafinowane urządzenie.
Zobaczmy, zobaczmy dalej. Tutaj mamy kolejną grupę artefaktów wbudowanych tym razem w minutier, czy też w neseser, bo tak o tym mówiono, albo vanity case. W tamtych czasach modne było, żeby kobiety właśnie z takimi vanity case chodziły na bale i na, i na spotkania. Zastąpiło to, na balach zastąpiło to karnety, z którymi wcześniej chodzono. Karnety już nie były potrzebne w tamtym czasie. Kobiety nie musiały się umawiać ani trzymać sztywno etykiety. Pamiętamy o flappers, czyli, czyli o tych, no ja wiem, podlotkach, czyli kobietach niezależnych, które robiły co chciały, dlatego nie musiały trzymać się etykiety aż tak, jak było to jeszcze w dziewiętnastym wieku, czy, czy przed, na początku dwudziestego wieku, przed pierwszą wojną światową. No i wewnątrz tych, tych minutierów nosiły potrzebne rzeczy, potrzebne damie, czyli to, co musiała mieć ze sobą, jakieś, jakieś podstawowe kosmetyki. Były tam też miejsca na przechowywanie pieniędzy, przynajmniej bilonu, żeby, żeby miała jak wrócić do, do domu, jak opłacić dorożkę, czy też taksówkę, bo w tamtych czasach już taksówki funkcjonowały. I no, było to bardzo modne i w dobrym tonie, żeby, żeby taki, taki obiekt mieć. Zobaczcie na broszę, brosza, która jest broszą. Ten obiekt, który w tej chwili jest pokazywany, to jest, jest wzorowany na egipskiej trumnie, autentycznie egipskiej trumnie. Natomiast brosza jest stylizowana na wachlarze egipskie, czy też wachlarze egipskie znowu są inspirowane kształtem papirusa, więc no, jak najbardziej odnosi się to wszystko do, do tych egipskich, egipskich przedstawień, egipskich artefaktów, których, które wtedy na rynku były bardzo modne, ludzie się bardzo ekscytowali nowymi odkryciami archeologicznymi. Tutaj kolejne, kolejne nesesery, czy, tam, czy też minutiery. Jak widzicie, cała moc w pewnym okresie to było bardzo modne. Nawet jeden z neseserów, który tutaj akurat nie był prezentowany i dziwi mnie to, że on się nie pojawił, albo gdzieś mi umknął na wystawie, to był neseser, który król, nie wiem czy, nie wiem czy nie mam nagrania, jeżeli znajdę nagrania to albo podobnego nesesera, albo dokładnie tego, to, to wam go pokażę. I to był neseser, który Gabrielle Chanel dostała od króla, króla Anglii. Ona była jego kochanką i utrzymanką przez, przez długi okres czasu. On obdarowywał ją biżuterią No, jak miał ochotę. Dwa razy do roku dostawała perły, tutaj, tutaj kolejne minutiery, dwa razy do roku dostawała perły, jeden sznur pereł, oczywiście naturalnych, dostawała na święta, a drugi dostawała na swoje urodziny bądź imieniny, tego już, tego już nie pamiętam. Tutaj, jak widzicie, na aparat płata, płata figle, szczególnie podczas fotografowania przez szybę. No, taki brelok na klucze, czy właściwie oprawka na klucze wykonana ze złota, emaliowana, wysadzona diamentami. Rzecz niesamowita. Nigdy nie widziałem takiego rozwiązania. Pierwszy raz właśnie na tej wystawie. Nie wiem, czy to jest proponetka na klucze, czy uchwyt na klucze, jak to nazywać. No i żabot pin, który właściwie tutaj bardziej widzę inspirację Indiami, a mniej Egiptem. Niemniej on z jakichś powodów znalazł się w tych, w tych egipskich inspiracjach Cartiera. Zresztą, zresztą ten, ten minutier również jest ewidentnie inspirowany Indiami, a nie, a nie Egiptem. Tu zresztą tak samo to przedstawienie wygląda. Nie wiem, dlaczego akurat ci, którzy wystawę organizowali, w ten sposób to przypisali. Być może ma to jakieś odnośniki literaturowe, być może było to robione w jednym czasie albo, albo jeden projektant. Tu jest ta trumna, czy, czy replika trumny znalezionej w jakimś, w którymś z grobowców faraonów. Też dość, dość ciekawe, że, że ktoś chciał nosić ozdobę w kształcie trumny. Dość takie niezwykłe i trochę niepasujące do tej epoki. Takie rzeczy działy się w czasach renesansu, baroku, a nie, nie w czasach Art Deco. Kolejny oryginalny artefakt wbudowany w minutier. Tutaj ten, ten czerwony materiał to jest koral szlachetny. Jest to o tyle niezwykłe, że pomimo inspiracji Egiptem, gdzie uży, użyto by jako czerwonego materiału, użyto by karneolu, tutaj jednak karneol się nie pojawia, tutaj pojawia się koral szlachetny, co no, też pokazuje, że, że tak specjalnie to ta tradycja Cartiera nie interesowała. Tutaj kolejny, kolejny vanity case, to już taki bardzo egipski, nawet tu jakieś reprodukcje hieroglifów się pojawiły i oczywiście oryginalna figurka egipska. On nawiązuje dość, dość tak prosto, nawiązuje do szatelanów, czyli tych takich breloków, które Kobiety nosiły przy pasku, po to, żeby właśnie do tych breloków najpierw mocować klucz, klucze, później mocować takie klucze i rzeczy potrzebne w domu, a potem to już były tylko i wyłącznie ozdoby. W średniowieczu była tak, że ta z kobiet, która miała najwięcej kluczy, była najwyżej w hierarchii w domu, dlatego że miała dostęp do jak największej ilości skrzyń. I no to też był taki, taki prestiżowy obiekt, dlatego on przez długi okres czasu przetrwał. No i aż do początku, czy właściwie do, do drugiej, drugiej ćwierci dwudziestego wieku jeszcze ta tradycja w jakiś sposób w biżuterii się utrzymywała. Tutaj również artefakt oryginalny, oprawiony przez Cartiera, pochodzący z jego prywatnej kolekcji. No i tutaj kolejny, kolejne sautoir, ono było pokazywane wcześniej na filmie. Brosza w kształcie wachlarza, też charakterystyczny motyw dla Egiptu, no i figurki oprawione przepięknie. One dużo zyskały. Zawsze, zawsze to ja jestem przeciwnikiem takiego wykorzystywania artefaktów oryginalnych do mocowania w biżuterii i generalnie formalnie mi to, mnie to zawsze oburza, jeżeli ktoś w ten sposób pozwoli sobie na właściwie zniszczenie zabytku, bo tak należałoby to klasyfikować. Natomiast tutaj, no nie wiem, to naprawdę jest zrobione dobrze, to zrobione jest ze smakiem i nawet jeżeli zabytek został zniszczony w jakiś sposób, to powstał nowy zabytek, który, który jest no, dziełem niezwykłym, łączącym w sobie antyk, no i, i nowoczesność. No, dzisiaj to już może nie nowoczesność, bo też to już styl Art Deco już jest stylem dawnym na tą chwilę, ale na tamte czasy no było to, było to jak najbardziej nowoczesne i odpowiadało modom. Cartier gromadził wielką bibliotekę i gromadził liczne, liczne przedmioty, które wypożyczał swoim projektantom lub wręcz miał taki zwyczaj, że zapraszał projektanta do siebie i po prostu dawał mu albo jakieś obiekty, albo mu dawał jakieś, jakąś literaturę, jakieś na przykład wzorniki z dawnych, z dawnych lat, wzorniki architektoniczne, bardzo często pokazywał architekturę i chciał, żeby ci ludzie czerpali inspirację właśnie z tego, co widzą i na tej podstawie tworzyli biżuterię lub obiekty sztuki. No i tutaj oczywiście to, co najważniejsze, czyli to, to, to o czym mówiłem, o tworzeniu biżuterii, czyli motywy, które no niestety, jak, jak widzicie, światło nie pomaga fotografować. Tworzenie motywów od takich najprostszych rysunków, tak jak tutaj na tym drugim, gdzie po prostu coś jest tylko naszkicowane, do pełnego rysunku w gouache, który potem można było pokazać klientom i zaproponować różne wzory, które klient mógł sobie wybrać, a z drugiej strony można było ten na podstawie tych rysunków zlecić wykonanie jakiegoś obiektu złotnikowi. Tutaj już robiłem fotografię, żeby, żeby pozbyć się tego, tego migania. Tutaj jest taki piękny rzut ze wszystkich stron, rzut tej, tej vanity case wzorowanej na egipską trumnę. To już jest, to już jest kolejna rzecz, rzecz, o której nie chcę już dzisiaj mówić. Tam są inspiracje Indiami i, i to są, no to są, to są już inne rzeczy kolejne. Omówię to w kolejnym live. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.